Mam na imię Damian i witam Cię serdecznie na swoim kanale. Skoro tu jesteś, to prawdopodobnie zastanawiasz się, czym się różni fuga epoksydowa od fugi zły, zwykłej. Dlatego też jesteś w dobrym miejscu, wręcz bardzo dobrym. W tym krótkim materiale około czterech do pięciu minut postaram się jak najwięcej wiadomości Ci przekazać, czyli skupię się na tym, czym jest w ogóle fuga epoksydowa, czym się ona różni od zwykłej fugi, jaki jest jej koszt sam w sobie u producenta, czy też koszt położenia tej fugi przez fachowca jest droższy ewentualnie. Też właśnie co ją takiego wyróżnia, czy warto ją korzystać z niej właśnie do łazienek, albo gdzie ją w takim razie należy stosować tą fugę, jaki jest komfort pracy, czy każdy może tu z tą fugą pracować, powiedzmy z marszu każdy laik. I takie podsumowanie, nie? Dlatego też, jeżeli, tak jak powiedziałem, jesteś ciekaw, jesteś w właściwym miejscu i będziemy powoli zaczynali. Zacznę może od kwestii pierwszej, podstawowej, czyli czym jest w ogóle fuga epoksydowa? Fuga epoksydowa jest składnikiem takim fugą złożoną z dwóch składników na bazie żywicy, którą się razem miesza ze sobą i aplikuje się jak tradycyjną fugę. Więc pod tym kątem tutaj się niczym jakoś tak nie różni kwestia jej aplikacji teoretycznie, ale jest to fuga właśnie taka na bazie żywicy. Nie fuga cementowa jak zwykłe takie fugi, ale na bazie żywicy. Więc jak sama nazwa wskazuje, być może nieważne, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, wiesz, domyślasz się prawdopodobnie, że ta żywica to jest taka jak skała, prawda? To tak jak jedziemy nad morze i mamy tutaj jakieś bursztyny czy coś, to jest właśnie żywica, nie? To owady i tak dalej, skamienieliny w tej żywicy. Ta żywica sama w sobie jest twarda, więc teraz jeżeli połączymy właśnie tą żywicę, żywicę z fugą, mamy naprawdę mieszankę taką, która jest właśnie bardzo odporna i właśnie co ją takiego wyróżnia. Więc tak generalnie w wielkim skrócie wygląda fuga epoksydowa i co ją w takim razie różni od zwykłej fugi. Po pierwsze, zacznę od kwestii estetycznej, to znaczy fuga po wyschnięciu nie powinna mieć jakichkolwiek porowatości w porównaniu do jej tradycyjnego odpowiednika. <clears throat> Przepraszam. A zatem jest ona na pewno bardziej estetyczna. Nie ma żadnych porowatości, tak jak powiedziałem, jest gładziutka, jeżeli jest dobrze zrobiona. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to jest taka, że jest bardzo wytrzymała na wszelkiego rodzaju grzyby, pleśnie, na uszkodzenia mechaniczne. Jest po prostu twardsza. Tak jak powiedziałem, że ta żywica sama w sobie właśnie jest twarda i to sprawia, że ona jest twarda. Ale to właśnie też jakby sprawia, że jest ona wodoodporna, bo zwykłe fugi cementowe, to tak jak nagrywałem poprzednie odcinki, czy też kleje, kleje nie są wodoodporne. Jeżeli nie możesz sobie kliknąć, zobaczyć na przykład teraz albo wrócić potem do tego, bo podjąłem już ten temat.
Jednak będąc tu i teraz, jakby zastanawiamy się nad kwestią fugi epoksydowej, która jest naprawdę de facto wodoodporna w stu procentach. Nie jest to żadna ściema, więc ona jest naprawdę wodoodporna. Więc jeżeli mamy tak podsumować, co różni fugę zwykłą od fugi epoksydowej, to w pierwszej kolejności bym wyróżnił trzy rzeczy. Tak jak powiedziałem, pierwsza to jest brak porowatości, kwestia wodoodporności e, i jest to fuga dwuskładnikowa, jest bardzo twardsza, na pewno jest twardsza, nie? Więc to są jakby te trzy rzeczy. Czy jest w takim razie, przejdźmy do różnicy cenowej, czy występuje tutaj różnica cenowa, jak to wygląda, gdybyś zdecydował się na taką fugę ewentualnie w domu? No bo póki co, chyba z tego co słyszysz, to póki co jakby ta fuga wydaje się być lepszą fugą, lepszym odpowiednikiem niż ta zwykła, tradycyjna. Więc jak to wygląda pod względem ekonomicznym, cenowym? Otóż, jeżeli zwykły woreczek fugi, nieważne teraz jakiego producenta kupimy, strzelam, uogólniam, kupimy dwa kilogramy za około powiedzmy czterdzieści złotych, możesz taniej oczywiście, nie, ale kupimy za czterdzieści złotych, pięćdziesiąt nawet tak dla, e, dla rachunku, to musisz mieć świadomość, że fuga epoksydowa jest dwa trzy razy droższa, aniżeli ta zwykła. Więc tutaj masz dwa trzy razy więcej, musisz na starcie jakby wyłożyć środków finansowych, aby móc taką fugę epoksydową zrobić w swoim domu. Tak? Więc przy większych ilościach to ta cena się robi jakby tutaj taka trochę różnica, nie? Gdzie powiedzmy za zwykłą fugę w łazience byś zapłacił jakoś dwieście złotych, to tu byś zapłacił powiedzmy sześćset siedemset, nie? Za samą jakby tutaj, za sam materiał, więc delikatna różnica w cenie jest. Mówię delikatna, ponieważ jeżeli człowiek się decyduje <clears throat> na remont łazienki, na wykończenie swojego domu, to w tym momencie sześćset siedemset złotych to nie jest aż taka jednak de facto duża różnica, jak mogłoby się wydawać. Masz tą świadomość, a będziesz jednak miał spokój ten na lata. Więc różnica cenowa, tak to wygląda. Co jeszcze? Właśnie przejdźmy do zastosowań. Gdzie tą fugę rekomenduje się używać, gdzie ją się używa, czy w każdej łazience powinna być fuga epoksydowa? Nie, nie musi być w każdej łazience fuga epoksydowa. Fuga epoksydowa, tak jak Ci powiedziałem, jest wodoodporna, więc zaleca się wykonywać szczeliny właśnie pomiędzy płytkami w miejscach, gdzie mamy bardzo dużo ryzyko na wilgoć, na wodę, na wpływ. Czyli idealnym miejscem będą prysznice, jakieś powiedzmy garaże, gdzie masz dostęp z wodą, może to jest w kuchni, na fartuchu właśnie tym kuchennym pomiędzy blatem, pomiędzy blatem a szafkami, gdzie jest ryzyko właśnie grzybów, pleśni, bo bardzo często jeżeli mamy jakieś w kuchni na przykład, pomijamy, przyjmujemy, że masz płytki, prawda? Możesz mieć równie dobrze pleksy jako czy coś, ale jeżeli masz płytki i te płytki zazwyczaj są w kolorze jakimś jasnym, więc fugę Również zazwyczaj dobieramy w kolorze jasnym i wychodzi ryzyko tutaj, że potem te fugi z czasem żółkną, tak, bo je się zmywa. To jest odwieczny problem fug takich tradycyjnych. Fuga epoksydowa nie żółknie, naprawdę nie żółknie, nie ma żadnych odbarwień, więc ona jest jakby taka długowieczna i właśnie stosujemy na jakieś garaże, tarasy, właśnie pod, w miejscu, w prysznicach, nie? Więc oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś wykonał nawet całą łazienkę w fudze epoksydowej, ale moim zdaniem jest to gra tutaj nie warta świeczki, jest to taka zbytnia przezorność, niepotrzebne wdawanie się w koszta. Więc jeżeli miałbym Tobie doradzić, jeżeli masz fugę epoksydową, należy zrobić, jeżeli masz tylko w strefie mokrej, w strefie prysznica, bądź w strefie jakiejś umywalkowej, gdzie jest cały czas jakby przecieranie i mycie tego, żeby ta fuga właśnie nie odbarwiała się, miała jednolity kolor przez długie, długie, naprawdę długie lata. Mhm. Jaki jest komfort pracy tej fugi? Czy właśnie każdy laik, każda osoba, ty możesz przejść z marszu, kupić tą fugę i wykonać ją w domu? Uwierz na słowo, że nie. Trzeba mieć naprawdę dużą praktykę przy tego typu właśnie fudze, ponieważ w tak wielkim skrócie fuga ta bardzo szybko schnie, bardzo łatwo jakby zmienić proporcje, przez co ona jeszcze mocniej, jeszcze szybciej będzie się utrwalała, więc będziesz wtedy bardzo mocno, szybko musiał robić, aby wyrobić tą fugę. Bardzo łatwo te proporcje tutaj zaniedbać. W kwestiach płytek jakichś lakierowanych, polerowanych jest ryzyko uszkodzenia, nawet właśnie zarysowania tych płytek, więc naprawdę powiem Ci szczerze, że jest również mocniej drażniąca, jeżeli nie zastosujesz odpowiednich środków bezpieczeństwa i higieny pracy tutaj, to być może pójdzie Ci, pójdzie Ci na zatoki, możesz nawet wylądować w szpitalu, bo i takie przypadki widziałem, gdzie chłopak się po prostu tak nawdychał przez cały dzień. Były fugi robione w użyteczkach, jakiejś tam użyteczności publicznej i tych łazienek było tam sporo. Był wymóg taki, że wszędzie ma być fuga epoksydowa i on tam biedny, pomówię Ci szczerze, pierwszy dzień, drugi i chyba i trzeciego dnia zabrała go karetka, mu po prostu już, to, no to jest ta chemia, nie? Tak się nawdychał tego, oczywiście robił bez jakichkolwiek maseczek, osłony, tutaj wylądował w szpitalu. Więc no owszem, przez dwie trzy godziny pracy no niekoniecznie musi to u Ciebie tak skończyć. Ja tylko Ci mówię, że takie sytuacje mają mieć, mają miejsce, może się tak zdarzyć, więc musisz mieć świadomość, że mm, jest to dość trudna sztuka właśnie do ułożenia właśnie fugi epoksydowej. Trzeba ją niekiedy zabezpieczać płytki podczas właśnie e, fugowania, więc dlatego tutaj zaleca się, żeby jednak przyszedł Tobie ktoś i zafugował, kto faktycznie się zna, jakiś glazurnik, kto zna się na rzeczy i wykona to Tobie bez straty żadnego materiału, bez żadnego spocenia się, po prostu. Mm, To jest taka różnica. A więc co za tym idzie? Fachowiec może zażądać więcej, jest to również rzecz naturalna do, podczas właśnie fugowania fugą epoksydową, aniżeli zwykłą, dodatkowych właśnie kosztów.
Bo jest to również jakby inne doświadczenie, inny komfort pracy, inny właśnie tutaj jakby, no więcej musi wszystkiego włożyć, nie? Więc to jakby to też nie wolno porównać fugi zwykłej i fugi epoksydowej. Więc jeżeli na starcie zapłacisz więcej za sam materiał w fudze, fudze epoksydowej, tak jak Ci powiedziałem, około dwóch, trzech razy więcej, to również musisz się liczyć z tym, że dla fachowca zapłacisz więcej. Więc czy są to aż takie duże koszta? Moim zdaniem nie, bo powiedzmy nadwyżka Ci wyjdzie w jakiejś tam ilości, powiedzmy sześćset osiemset złotych na jakąś kuchnię, na jakąś łazienkę max, nie? A będziesz miał spokój naprawdę na lata. Dlatego wrzucając wszystko do jednego worka i robiąc podsumowanie teraz, e, mm, ale zanim do tego to idziemy, jeżeli jestem tak ciekaw, ilu z Was, ilu oglądających mnie w tym momencie wykonywało taką fugę epoksydową u siebie w domu, w mieszkaniu, e, albo fachowców właśnie, którzy to robili, dajcie w komentarzu, napiszcie epoksyd. Będę wiedział, czy takie fugi właśnie są wykonywane w większości domach, czy to jest po prostu w dalszym ciągu taka technologia, która nie robi się. Chociaż ja mam też tu swoje zdanie, jestem ciekaw Was, nie? Dlatego pisz, napisz epoksyd, jeżeli masz taką fugę u siebie w domu, bądź też jeżeli dużo takich fug wykonałeś, a jesteś wykonawcą. Chociaż jeżeli jesteś wykonawcą, to prawdopodobnie nie oglądasz, bo takie materiały są dla Ciebie jakieś tam zbyteczne i w pewnym sensie stratą czasu. Dlatego myślę, że po drugiej stronie jesteś Ty, jesteś osoba taka zwykła, trochę przeciętna, laik i temu też zastanawiasz się odnośnie tej fugi. Więc wrzucając właśnie, wracając i próbując podsumować wszystkie informacje zawarte w tym materiale, dochodzimy do wniosku, że pod względem ceny jest ona dwa trzy razy droższa aniżeli zwykła fuga. Wyróżnia ją to, że jest wodoodporna, jest przy, przy, przeciwpleśniowa, jest twardsza, jest również ciężej ją położyć aniżeli zwykłą fugę i wymaga dodatkowych umiejętności, dużego doświadczenia przy tego typu pracy. Jest do zastosowań właśnie do pomieszczeń takich wilgotnych, gdzie jest podwyższona wilgotność, częstsze użytkowanie, jakieś garaże, jakieś garaże, stodoły, kuchnie, tak? I również jest to, wyróżnia ją to, że ona jest jakby nie odbarwia się i jest gładka, nie ma żadnej porowatości. Także moim zdaniem fuga epoksydowa bije wszystkie inne fugi na fugi właśnie tradycyjne, cementowe na głowę. Warto ją stosować. Polecam każdemu, żeby nie wahali się tutaj, nie bali, dołożyli ewentualnie parę złotych, jeżeli nawet przyjdzie Ci fachowiec i nie wspomni o czymś takim, że jest fuga epoksydowa. Ja Ci to mówię, odeślij go do tego materiału, wspomnij Zaznacz, że chcesz mieć fugę epoksydową i ewentualnie mu dopłać coś i wtedy będziesz miał jakby spokój na lata. A jeżeli coś będzie kręcił, mówił, że nie warto tej fugi epoksydowej czy coś tam, być może warto, być może niech się zapali Ci wówczas lampka ostrzegawcza w głowie, że ten fachowiec nie jest do końca takim fachowcem, za jakiego się przedstawia, bo być może nie umie tego robić. A jeżeli bierzemy glazurnika, mówię Ci szczerze, to każdy glazurnik pracując w swojej branży dziesięć, piętnaście czy nawet przez, przez, przez pięć lat musiał po prostu, musiał się spotkać z taką fugą epoksydową. Dlatego też jeżeli zaproponujesz swojemu wykonawcy ułożenie, położenie fugi epoksydowej, a on będzie kręcił nosem, że to jednak nie, to zmień wykonawcę i zadzwoń do mnie. <laughs> Także to tyle. Lajkuj, udostępniaj dla znajomych, którzy być może stoją właśnie przed wyborem, czy wybrać fugę zwykłą, czy epoksydową. Wyślij to każdemu. Jeżeli uważasz, że przyda mu się ten materiał, pisz w komentarzu, jeżeli masz tylko jakieś pytania, chociaż myślę, że wyczerpałem tutaj jakby treść, ale jeżeli się mylę, pisz śmiało w komentarzu, właśnie dawaj te komentarze, dawaj łapki, bo tak działa algorytm YouTube'a i zachęcam Cię gorąco do być może na koniec jeszcze do obejrzenia jednego z moich filmów. Jeżeli jesteśmy przy temacie fugi, to polecam Ci, bo też musisz wiedzieć, ile tej fugi epoksydowej kupić ewentualnie, to zapraszam Cię, jak obliczyć do materiału, w którym Ci pokazuję, wyliczę, nauczę Cię, w jaki sposób, ile masz fugi kupić naprawdę co do kilograma, żeby nie było ani za dużo, ani za mało. Możesz kliknąć teraz. To tyle. Dzięki. Mówił Damian Budowlaniec. Cześć!